Cześć, witajcie w Blitz Info. Cała prawda przez całe 3 minuty. Lecimy. Już wkrótce, bo za mniej więcej jakiś tydzień, dwa, powinniśmy spodziewać się nowej aktualizacji 7.7, a w niej przede wszystkim długo wyczekiwana linia czechosłowacka. Dostaniemy 5 czołgów, o których wiemy już bardzo dużo, bo zostały zaprezentowane. Skoda T25, Konstrukta T34-100, TVP VTU Concept, Skoda T50 i Królewski 10 tier TVP T5051. W zasadzie z całej tej linii chyba najciekawszy będzie ten ostatni czołg, a to tylko i wyłącznie za sprawą magazynku, który mieści aż 4 pestki. Nowe czołgi w grze. Jest ich cała masa, możemy się spodziewać prawie 10 nowych maszyn. Po kolei lecimy z poszczególnymi. Defender 1390, czyli przerobiony AMX 1390 w ubranko Defendera. To, czego możemy się spodziewać po tym czołgu, to dużej mobilności, niezłego magazynku z dobrą penetracją, większą niż w drzewkowym AMX-ie i to chyba wszystko poza strojem, który będzie go odróżniało. AE Phase 1. Czołg znany z dużego WOTA, premka 9 tieru, czołg ciężki, z fajną, mocną wieżą, z dobrym działem, taką sobie mobilnością. Myślę, że ten czołg może być bardzo ciekawą opcją w Blitzu. Zobaczymy, co z tego wyjdzie i w jaki sposób zostanie do tego Blitza przeniesiony. Dowiemy się już wkrótce, bo czołg został niedawno zaprezentowany na zdjęciach. Jest w testach. Kanonen jak Panzer 105, nawet wymówić trudno. Niemiecki czołg premium 8 tieru. Wygląda i przypomina E25 i w zasadzie bardzo do niego będzie podobny. Szybkostrzelny, z dobrym działem, z dobrą penetracją, z dobrym kamuflażem, z dobrą mobilnością, bez pancerza. Może to być coś ciekawego i fajnego, odżywczego w Blitzu na 8 tierze. LT432. Szczerze mówiąc, ten czołg, informacja o tym czołgu bardzo mnie pozytywnie zaskoczyła. Jest to radziecki czołg lekki 8 tieru, ponieważ z reguły tego typu czołgi zwiastują możliwość pojawienia się czegoś w drzewku. Mam nadzieję, że dzięki temu zwiastunowi wkrótce zobaczymy też resztę radzieckich czołgów lekkich od 8 tieru rozpoczynając. A wracając do naszego LT432, powiedzieć można, że w dużym wocie jest to świetna maszyna, niskoprofilowa, bardzo mobilna, z dobrym działem, aż trudno wymieniać, tyle plusów posiada. Zobaczymy, co z tego wszystkiego zostanie przeniesione do Blitza. Mam nadzieję, że zachowa swój unikalny charakter. Kolejny radziecki czołg, tym razem 10 tieru, obiekt 260. W dużym wocie maszynę wyróżnia oprócz oczywiście dobrego pancerza, dobrego działa, niesamowita mobilność. Ten czołg ciężki potrafi rozpędzić się do 60 km na godzinę. Czy tak będzie w Blitzu? Bardzo wątpię, ale jednak mimo wszystko jestem bardzo ciekawy, w jaki sposób ten czołg zostanie zaadaptowany do warunków naszych małych map i ciasnych przestrzeni. Być może uda się to zrobić bez utraty charakteru tego czołgu i dostaniemy kolejny mocny czołg na 10 tierze. Polski akcent, czyli Pudel. Czołg obecny od pewnego czasu, w zasadzie już dłuższego, w dużym wocie, wkrótce powinien znaleźć się także w naszej grze. Zobaczymy, co z tego zostanie zachowane, co z kolei będzie zupełnie nowe. Natomiast o Pudlu można powiedzieć, że jest to taki Panter, czy też czołg zbudowany na bazie kadłubu Pantera na 6 tierze. Premka ładnie wyglądająca z biało-czerwoną szachownicą. Zobaczymy.
Skoda DT27, czołg premium 8 tieru, magazynek czechosłowacki. Myślę, że czołg ten nie powinien być zaskoczeniem, ponieważ wprowadzanie nowej linii zazwyczaj poprzedzone jest lub też łączy się z wprowadzeniem czołgu premium tego samego drzewka, tej samej nacji. W związku z czym ta Skoda nie jest dla mnie szczególnym zaskoczeniem, natomiast może być ciekawym uzupełnieniem drzewka, które wydaje się, że nie będzie jakoś szczególnie rewelacyjne w grze. Informacja o Somua SM wprawiła mnie w szczere zdumienie, przyznam szczerze, bo w wocie dużym na PC jest to czołg, który posiada aż 5 pestek w magazynku. Trudno mi uwierzyć, żeby udało się ten magazynek zachować i przenieść bezpośrednio do Blitza, ale być może coś ciekawego z tego wyjdzie. W każdym bądź razie, jakby nie patrzeć, 5 pestek, a może 4 w przypadku Blitza, to naprawdę potęga i moc. Do tego jeszcze, jeśli dodamy sobie niezłą wieżę i taką sobie mobilność, no trudno, nie można mieć wszystkiego, czołg zapowiada się bardzo ciekawie. Osobiście czekam na niego bardzo, bardzo niecierpliwie. Turtle Mark 1, czołg zapowiedziany bardzo, bardzo niedawno, czołg ciężki 8 tieru, premium, należący chyba do linii AT, bo tak naprawdę bardzo przypomina tamte czołgi, ale co ciekawe posiadający mocniejszy kadłub niż na przykład AT-15, dobre działo i zapewne nie posiadający żadnej mobilności. Jeśli czołg nie będzie posiadał wad AT-15, czyli dziurawego garnka i tam troszeczkę innych niektórych słabych cech tej linii i tego czołgu, myślę, że spotkamy się z naprawdę fajną maszyną, która będzie mogła konkurować z innymi w grze. Zobaczymy, co WG nam tym razem przedstawi. Na koniec smaczek 50 TP, czołg premium 9 tieru lub też kolekcjonerski, jeszcze tego nie wiemy, ale polski, co ciekawe. I teraz tutaj z tym czołgiem związana jest taka krótka historia, mianowicie ten czołg już od pewnego czasu, w zasadzie już od ponad roku jest dostępny na różnego rodzaju testach, pojawia się, przewija, natomiast nikt go w grze nie widział. Osobiście uważam, że czołg ten poprzedzi lub też pojawi się wraz z polską linią, na którą jeszcze troszkę nam przyjdzie poczekać, choć wierzę, że będzie to linia kolejna po czołgach czechosłowackich. Więc w każdym bądź razie to, co na razie można o tym czołgu powiedzieć, że podczas testów jest bardzo mocny, ale w jakiej wersji trafi do nas do Blitza, dopiero się okaże za jakiś czas. Wygląda mega. Po czołgach przechodzimy oczywiście do map, bo takie również zostały zapowiedziane. WG zaprezentowało bodajże cztery screeny, które przedstawiają najprawdopodobniej dwie nowe mapy. Na jednym możemy zobaczyć mapę, która przypomina nam troszeczkę jakieś zielone, orientalne klimaty, widać odrobinę trawy, jakieś jeziorko, czy też stawik, trudno powiedzieć. No, prezentuje się ciekawie, ale naprawdę trudno coś powiedzieć, bo tego jest niewiele. Natomiast na drugim screenie, trzecim i czwartym, myślę, że mamy do czynienia z tą samą mapą, a przynajmniej tak to wygląda. I na jednym z tych screenów, co ciekawe, bardzo, bardzo widać pewne podobieństwo do mapy z dużego Wota, a mianowicie mapy Pilzno. Gdyby te wiadomości się potwierdziły i te wrażenia były rzeczywiście słuszne, to myślę, że moglibyśmy się spodziewać naprawdę ciekawej i fajnej mapy. Trudno jeszcze na tym etapie powiedzieć coś więcej, ale myślę, że już wkrótce dowiemy się znacznie więcej szczegółów.
W marcu czeka na nas nowy Battle Pass. Tym razem czołgiem, który będzie można otrzymać, będzie Magnus. Magnus to najprawdopodobniej przerobiony amerykański czołg ciężki szóstego tieru M6. Trudno coś więcej o nim powiedzieć, na razie widzieliśmy tylko screeny, ale prezentuje się na zdjęciach bardzo ładnie. Dla fanów Battle Passa i czołgów premium szóstego tieru jest to niezwykła okazja, jak zawsze. Czekają nas także dwa nowe eventy. Co ciekawe, jeden z tych eventów, w którym do zdobycia będzie czołg T6E1, będzie przeznaczony tylko dla graczy początkujących i jeszcze za wiele o nim nie wiadomo. Natomiast drugi event, a w zasadzie pierwszy, bo zależy jak liczyć, to event, w którym zdobyć będzie można czołg szóstego tieru Sherman Loza i jest to o tyle ciekawy event, że będzie przypominał już kiedyś u nas obecny event, w którym będziemy zdobywać specjalne fragmenty czołgu, a zdobywać je będziemy za dobre bitwy, czyli takich, w których zdobędziemy przynajmniej odznakę mistrzowską trzeciej klasy. Czym wyższa ta oznaka będzie, tym więcej części, tym szybciej skompletujemy nasz czołg. Zapowiada się ciekawie, czołg też wygląda fajnie, zobaczymy, co z tego wkrótce, prawdopodobnie w najbliższym czasie. Do marca zobaczcie jeszcze pół miesiąca. Ostatni news, ale nie najmniej ważny. Wracają do gry bitwy realistyczne. W dniach od 11 do 15 lutego i 18 do 22 będziecie mogli naparzać się z kolegami w bitwach, w których nic nie jest takie jasne. Czasem nawet nie wiadomo, do kogo strzelać, bo wszyscy są tacy sami. Prawie jak w WOcie, a nawet lepiej. Cieszycie się?